Dodać jedno. Jako prezydent mogę być dumny, że taka osoba w Siedlcach pracuje, świadczy usługi dla mieszkańców i żeby już najkrócej jak tylko możliwe. Ja bardzo się cieszę to, z tego, o czym wspomniał pan doktor. Wspomniał o młodzieży, o tym, że będą kontynuować, a co mnie napawa największą nadzieją i największą dumą, to to, że w Siedlcach mamy taki wzorzec do naśladowania dla ludzi właśnie młodych, żeby widzieli, że praca społeczna, praca zawodowa ma sens i żeby dążyli idąc śladem pana doktora. Także ja jeszcze raz serdecznie dziękuję. Panie dyrektorze, dziękuję, że złożył pan taki wniosek. Pani marszałek, dziękuję, że Urząd Marszałkowski i pani marszałek zadbała o to, aby uhonorować tak wybitną postać, jaką jest pan doktor, który jest wzorcem dla, jak powiedzieliśmy tutaj, dla młodzieży, tym wyróżnieniem też. Jeszcze raz serdecznie dziękuję. Jeszcze